Model przepływów energii w atomie na podstawie założeń geometrii obiektowej. Model standardowy w fizyce nie opisuje grawitacji. Natomiast według założeń geometrii obiektowej grawitacja może być źródłem energii dla oddziaływań silnych, magnetycznych, elektrycznych i słabych. Założenia geometrii obiektowej wymienione są na końcu artykułu. Podczas swobodnego spadku obiektu o masie m w polu grawitacyjnym Ziemi, przez cały czas działa na niego siła F. Źródłem siły F jest oddziaływanie grawitacyjne pomiędzy spadającym obiektem a Ziemią. Jest ona proporcjonalna do stałej grawitacji, masy przyciągających się wzajemnie obiektów i odwrotnie proporcjonalna do kwadratu odległości pomiędzy ich środkami. Działająca siła F zwiększa energię swobodnie spadającego obiektu. Nie dzieje się tu zamiana energii potencjalnej na kinetyczną. Energia potencjalna wyraża tylko przyrost energii kinetycznej w obiekcie, jak on spadnie. W czasie jednej sekundy obiekt o masie jednego kilograma podczas swobodnego spadku w polu grawitacyjnym Ziemi zwiększy swoją energię o około czterdzieści osiem watów. Jest to dużo. Jednak w porównaniu z całkowitą energią zgromadzoną w obiekcie o masie jednego kilograma, jest to niezauważalnie mało. Energia obliczona z wzoru na równoważność masy i energii wynosi prawie dziewięć razy dziesięć do potęgi szesnastej. Z porównania tych dwóch energii wynika, że jeśli na obiekt o masie jednego kilograma będzie działała stała siła F przez czterdzieści dwa miliony lat, to jego masa zwiększy się o kilogram. Natomiast co się dzieje z energią obiektu, kiedy spadnie na Ziemię? Nadal działa na niego stała siła grawitacji F, jednak nie przybywa mu energii w przestrzeni trójwymiarowej układu obiekt-Ziemia. Działająca siła F nie powoduje jego przemieszczenia względem Ziemi. Inaczej jest w czasoprzestrzeni. Na skutek działania siły grawitacji F, obiekt przemieszcza się nadal w czwartym wymiarze, wzdłuż osi czasu. Oznacza to, że w czasoprzestrzeni, na skutek działania siły grawitacji F, cały czas wzrasta energia przyciągających się wzajemnie obiektów. Nie jest to sprzeczne z zasadą zachowania energii, ponieważ dotyczy ona tylko obiektów odizolowanych. Dla oddziaływań grawitacyjnych nie może być ona zachowana z powodu ich powszechności. W geometrii obiektowej działanie siły grawitacji mieści się w definicji konsolidacji.
Grawitacja jest skutkiem działania właściwości konsolidacji energii zgromadzonej w działaniach możliwości M, ośrodka O, każdego obiektu. Działanie konsolidacji jest ciągłym źródłem nowej energii w obiekcie. Dzieje się tak, pomimo że wektory sił konsolidacji wewnątrz obiektu znoszą się, jednak dostarczane przez nie energie sumują się. Energia gromadzona w obiekcie jest źródłem siły konsolidacji. Wartość siły konsolidacji jest silnie proporcjonalna do gęstości energii ograniczonej warunkami brzegowymi obiektu. Konsolidacja powinna spowodować zapadnięcie się obiektu do zerowej osobliwości. Tak się jednak nie dzieje. Na skutek jej działania zgromadzona energia w działaniach możliwości M obiektu przemieszcza się do jego wnętrza i dalej w kierunku brzegu, dopóki nie zostanie przez nią powstrzymana. Uwidacznia się w tym działaniu bezwładność przepływu energii. Wynika ona z ograniczonej prędkości rozchodzenia się działań możliwości M w ośrodku O. Jest to prędkość światła. Bezwładność polega na tym, że przemieszczająca się energia w działaniu możliwości M wyprzedza działanie konsolidacji od pozostałej energii w obiekcie. Bezwładność przemieszczającej się energii w działaniach możliwości M przeciwdziała zapadaniu się obiektu do zerowej osobliwości. Zasięg tych przemieszczeń określa warunki brzegowe obiektu. W obiekcie takim jak jądro atomu, gęstość energii jest bardzo duża. Działanie konsolidacji jest oddziaływaniem silnym. Określa ono jego warunki brzegowe. Zgromadzona energia w działaniach możliwości M może przyjmować tylko skwantowane wartości. Pomiędzy tymi wartościami magazynuje się w obiekcie typu splątanie. Oznacza to, że różne jądra atomów są obiektami o różnej energii zgromadzonej w działaniach ich możliwości M. Zwiększająca się energia obiektu zwiększa konsolidację, a ta zacieśnia warunki brzegowe, powodując jego rotację. Rotacja obiektu porządkuje przemieszczanie się energii w działaniach możliwości M. Powstają dwa bieguny. W jednym z nich strumień energii płynie do wnętrza obiektu. W przeciwnym biegunie płynie na zewnątrz obiektu. Uporządkowany przepływ energii jest źródłem pola magnetycznego obiektu. Bieguny obiektów o przeciwnym kierunku przepływu energii przyciągają się. Natomiast bieguny obiektów o tym samym kierunku przepływu energii odpychają się. Siły wytwarzane przez dipole magnetyczne obiektów porządkują wzajemną ich orientację. Obiektom tego typu jest przypisywany spin, jedna druga.
Energia zgromadzona w działaniach możliwości M obiektów może przyjmować skwantowane wartości. Pomiędzy tymi wartościami gromadzi się w obiekcie typu splątanie. Może ona powrócić do obiektu w superpozycji z obiektu splątanie, zwiększając energię o skwantowaną wartość oraz zmieniając działanie jego możliwości M. Skokowa zmiana energii zgromadzonej w obiekcie zwiększa działanie konsolidacji oraz zmienia jego pole magnetyczne. Skokowa zmiana pola magnetycznego indukuje pole elektryczne, które separuje ładunek dodatni od ujemnego. W wyniku superpozycji zmieniają się możliwości działania M dotychczasowego obiektu oraz powstaje nowy obiekt typu elektron. Dodatni ładunek pozostaje na powierzchni dotychczasowego obiektu. Jego działanie odpychające przeciwdziała jego zapadaniu się. Siła odpychająca ładunku dodatniego, zgromadzonego na powierzchni obiektu, zasilana jest energią pola magnetycznego, a to konsolidacją energii zgromadzonej w obiekcie. Powstaje stabilny obiekt, jądro atomu oraz nowy obiekt typu elektron. Obiekt typu elektron posiada swoje warunki brzegowe, energię zgromadzoną w działaniach możliwości M, ładunek elektryczny ujemny. Ładunek elektryczny ujemny oraz pole magnetyczne przeciwdziałają jego zapadaniu się. Energia potrzebna do wytworzenia siły odpychającej pomiędzy ładunkami elektrycznymi ujemnymi czerpana jest z energii wytworzonej przez siłę przyciągania pomiędzy ładunkiem dodatnim jądra atomu a ujemnym elektronu oraz z konsolidacji energii zgromadzonej w obiekcie elektron. Obiekt typu elektron tworzy z obiektem jądro atomu stabilny obiekt, atom. Ma on swój obiekt typu splątanie. Gromadzi on energię pomiędzy superpozycjami do kolejnych poziomów energetycznych. Gromadzi również w ośrodku O informacje o działaniu splątanych możliwości M obiektu atom. Wracając do obiektu typu elektron. Ma on wielokrotnie mniejszą energię niż jądro atomu. Jego ładunek elektryczny jest rozłożony na większej powierzchni. Sprzyja to łączeniu się elektronów w większe obiekty. Elektrony z powłok elektronowych sąsiednich atomów tworzą wspólny obiekt typu elektron. Wewnątrz niego działa konsolidacja zgromadzonej energii oraz wytwarzane przez nią pole magnetyczne. Jest to oddziaływanie słabe. Porządkuje ono i łączy sąsiadujące atomy w stabilne struktury. Ponadto obiekt typu elektron, wspólny dla struktury spajanej oddziaływaniem słabym, może przekazywać energię wewnątrz swoich warunków brzegowych. Energia w nim zgromadzona może się przemieszczać wewnątrz obiektu z prędkością światła. Umożliwia to przesyłanie energii w strukturze spajanej wspólnym obiektem typu elektron. Taki przesył energii nazywamy prądem elektrycznym.
Możliwości działania M obiektu typu elektron są skwantowane. Energia pomiędzy nimi jest przechowywana w obiekcie typu splątanie. W wyniku superpozycji do nowego poziomu energetycznego zmieniają się możliwości działania M dotychczasowego obiektu typu elektron oraz powstaje nowy obiekt typu foton. W superpozycji obiektu foton określany jest obiekt docelowy, do którego ma dotrzeć przekazywana przez niego energia. Jego warunki brzegowe określają tor, po którym przemieści się działanie jego możliwości M w ośrodku O. Przemieszcza się ono z prędkością światła, mierzoną w układzie obiektu typu foton. Przemieszczająca się energia wzdłuż obiektu foton ulega działaniu konsolidacji od energii zgromadzonej w mijanych obiektach. Kształt obiektu foton nie jest linią prostą, lecz dopasowuje się do napotkanych po drodze obiektów. Obiekty typu foton transportują energię na duże odległości, dostarczając energię do innych obiektów w miejscu swego przeznaczenia. Model przepływów energii, potrzebnej do zasilenia oddziaływań silnych, magnetycznych, elektrycznych i słabych, został opisany na podstawie założeń geometrii obiektowej. W geometrii obiektowej przyjęto następujące założenia. Obiekt jest czasoprzestrzenią ograniczoną warunkami brzegowymi. Istnieje wspólny dla wszystkich obiektów ośrodek O. Ośrodek O jest nieograniczonym czasoprzestrzenią zbiorem informacji o działaniu możliwości M wszystkich obiektów. Działania możliwości M ośrodka O w czasoprzestrzeni obiektu przemieszczają się z prędkością światła. Energia zgromadzona w działaniach możliwości M ośrodka O, ograniczona warunkami brzegowymi obiektu, ma właściwość konsolidacji. Obiekt typu splątanie gromadzi w ośrodku O informacje o działaniu splątanych możliwości M obiektów. Splątanie ogranicza działanie możliwości M obiektu zgodnie z instrukcją splątania. Superpozycja określa nowe obiekty poprzez przekazanie im instrukcji działania ich możliwości M oraz energii z obiektu typu splątanie.